E, witam Was, e, moi kochani, bardzo serdecznie. Chciałem dzisiaj Wam pokazać, jak e, pobrać e, i mm, odrobić e, pracę domową e, no, wysłaną przeze mnie w, jako plik graficzny. Najprawdopodobniej po zalogowaniu się na swoją pocztę dostaniecie taki oto temat: praca domowa z fizyki. W zależności od klasy będzie to klasa siódma albo klasa ósma. Oczywiście jak wchodzimy w maila, czytamy uważnie polecenie. Mamy tutaj polecenie następujące. Proszę o pobranie pliku załącznika do siebie, rozwiązanie go w Paincie i odesłanie do mnie na maila. No i taki plik z zadaniem, czy to obowiązkowym, czy dla chętnych, dostaniecie tutaj jako załącznik. To jest plik graficzny. I teraz co tutaj, no jak go ugryźć? Oczywiście ja myślę, że znakomita większość Was z Was wie już, jak pobrać załącznik, tak? Klikamy zapisz. No i tutaj oczywiście mamy e, przykładowe zadanie, pobiera się, tak? Musimy zlokalizować ten nasz załącznik, czyli e, ja klikam pokaż w folderze i tutaj otwieram oczywiście za pomocą, e, tutaj ja mam troszeczkę innych, e, mm, klikam otwórz i tutaj pojawia mi się na przykład moja prze, przeglądarka do, do zdjęć. Natomiast tutaj nic nie mogę ani pisać, ani edytować i tak dalej. Muszę to otworzyć w Paincie, tak? Czyli e, uruchamiam Painta. Mm. Paint. No i słuchajcie, tutaj mam, e, klik, klikam, otwieram ten załącznik, tak? Pobrałem go, e, on jest tutaj w pobranych, tak? Jako zadanie przykładowe trzy. Otwórz. No i taki oto widok przedstawi się Wam, tak? I to będzie nasze zadanie, e, które musicie rozwiązać w, tutaj w, w Paincie. No to zapoznajemy się z poleceniem. Na rysunku przedstawiono widok, widok z lotu ptaka e, budynku oświetlonego dwiema latarniami A i B. Czyli mamy tutaj latarnię A, mamy tutaj latarnię B. Dodatkowo zaznaczono niektóre promienie światła wychodzące z latarni, czyli z latarni A promienie dwa zaznaczono kolorem żółtym, no i dwa promienie P charakterystyczne wychodzące z latarni B. Naszym poleceniem jest wpisać w odpowiednich kolumnach tabeli, czyli tu mamy tabelkę, cyfry jeden, sześć oznaczające obszar cienia, półcienia lub obszar oświetlony obiema latarniami. Słuchajcie, no to tutaj mamy tutaj pewne obszary, tak? No i teraz mamy obszar cienia. Szukamy obszaru cienia.
No, cień to jest miejsce, do którego w ogóle nie dochodzi żadne światło, tak? Czyli to jest no, pozycja numer cztery. Tutaj do czwórki nie dojdzie ani z latarni A, ani z latarni B światło, tak? No bo przeszkodą jest tutaj dom, czyli obszar cienia to jest czwórka. No to teraz wpiszemy sobie czwórkę. W tym celu możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo wybieramy pędzel i tutaj jakiś rozmiar pędzla i za pomocą myszki wpisujemy tutaj, że to jest obszar numer cztery, tak? Czyli o, może to być tak. Ewentualnie można wpisać to jeszcze tutaj, korzystając z tekstu. No i tutaj wpisujemy sobie, że to jest czwórka. I jeden sposób i drugi jest poprawny. No wiadomo, że można tutaj coś tam edytować i tak dalej, i tak dalej. Można, jak, jak człowiek nie jest pewny, to, to może, to może sobie tutaj coś tam wytrzeć gumką. No tutaj zostawmy, że to będzie cztery. No tutaj troszkę większą czcionkę damy. To jest czwórka. Ok. Dobrze. No ale teraz obszar półcienia, tak? No to półcienia, no to wskażmy, tak? Półcień, no to które tutaj będą nasze, nasze półcienie? No, półcieniem na pewno, zobaczcie, mamy jedynkę, ale jedynka jest oświetlona i przez latarnię A, i przez latarnię B. Natomiast dwójka, no jest oświetlona na pewno przez latarnię B, ale nie jest oświetlona przez latarnię A. Czyli obszar półcienia to na pewno będzie dwójka. Ok. Teraz, czy trójka? No, spójrzmy, trójka również nie dociera do niej światło z latarni A, ale dociera do niej światło z latarni B, czyli trójka to też będzie obszar półcienia. Czyli wpisujemy trójkę. Ok, teraz piątka. Piątka, no do piątki dociera światło z latarni A, ale nie dociera z latarni B, czyli piątka będzie też obszarem półcienia. No to wpisujemy piątkę. Robię to za pomocą myszki. I szóstka również będzie obszarem półcienia. Ok, natomiast obszar oświetlony dwiema latarniami to łatwo tutaj widać wyraźnie, że jest to jedynka. Ok, czyli jest to jedynka. Dobrze. I mamy zadanie skończone. I teraz, żeby nie popełnić błędu, zobaczcie. Muszę to, to moje rozwiązanie jakoś tam odpowiednio zapisać, tak? Czyli klikam plik, zapisz jako, no i tutaj w folderze pobrane mam zadanie przykładowe, ale to jest to, co pobierałem. A tutaj zadanie przykład trzeci, proponuję dać myślnik rozwiązane.
No i tutaj mam teraz rozwiązane to zadanie, pamiętając, że to było w pobranych, tak? No i teraz wchodzę tutaj na swoją pocztę, klikam napisz, no i klikam do mnie, czyli na przykład dyja małpa w p kropka p l, ale wy będziecie, yy, yy, tutaj pomyliłem się, oczywiście do mnie, a temat, temat na przykład, yy, niech to będzie powiedzmy ósma A, imię i nazwisko i fizyka, praca domowa, tak? Natomiast e, jako załącznik, no trzeba znaleźć ten, to nasze rozwiązanie, czyli to było w pobranych i tutaj mamy zadanie przykład rozwiązane. Klikamy otwórz, tak, czyli załączam to. E, I jeszcze można napisać, że na przykład jakiś tam witam, przesyłam rozwią-, rozwiązanie zadania, pozdrawiam. Chyba że ktoś nie pozdrawia. Ale myślę, że w tych ciężkich czasach to raczej wszyscy. Pamiętajcie, żeby dać klasa, imię i nazwisko, fizyka, praca domowa, a ewentualnie siódmym też będę takie prace domowe zlecał. I tutaj klikamy wyślij wiadomość. No i, i koniec, tak? I to, to na tym, na tym kończę. Gorąco zachęcam do tego, żeby jak czegoś nie, nie wiecie, czy jak czegoś nie rozumiecie, jeśli chodzi o zadania, pytajcie na, wysyłajcie pytania na maila, zostawiajcie pod, w komentarzach pod filmami i oczywiście korzystajcie z komunikatorów. Ja tymczasem się z Wami żegnam i życzę dużo zdrówka. Pozdrawiam serdecznie.